Ale najważniejsze, że odkrywam, co jest ważne. Wiem, że ty znasz mnie i masz swoją prawdę, ale razem odkrywamy, co jest w życiu ważne. Nie wiem, kiedy zasnę i kiedy odpadnę, ale najważniejsze, że odkrywam, co jest ważne. Wiem, że ty znasz mnie i masz swoją prawdę, ale razem odkrywamy, co jest w życiu ważne. Nie wiem, kiedy zasnę i kiedy odpadnę, ale najważniejsze, że odkrywam, co jest ważne. Wiem, że ty znasz mnie i masz swoją prawdę, ale razem odkrywamy, co jest w życiu ważne. Nigdy nie marzę, by było jak Hollywood. Ja chcę stawać się silniejszym, by odrzucać cały gruz. Wiem, że kochasz mnie najbardziej, nie idziemy nigdy w tłum. Zawsze kilka wersów masne, ale to nie żaden trud, ej. To dla wszystkich zmęczonych, oddaję szacunek. To dla wszystkich spragnionych, polewamy trunek. To dla wszystkich prawdziwych, odcinamy sznurek. A za wszystkich moich ludzi mogę stanąć zawsze murem. Co jest ważne, powiedz mi, tak prawdziwe jak twoje łzy. Chcę odkrywać przez wszystkie dni, chcę odkrywać więcej chwil. Kiedy zasnę i kiedy odpadnę, ale najważniejsze, że odkrywam, co jest ważne. Wiem, że ty znasz mnie i masz swoją prawdę, ale razem odkrywamy, co jest w życiu ważne. Nie wiem, kiedy zasnę i kiedy odpadnę, ale najważniejsze, że odkrywam, co jest ważne. Wiem, że ty znasz mnie i masz swoją prawdę, ale razem odkrywamy, co jest w życiu ważne.
Co jest w życiu ważne, powiedz mi. Teraz powiem tobie, co leży mi na sercu. Wiem, że życie nie jest łatwe zawsze. Nie wiem, co bym zrobił, gdybym był na twoim miejscu. Ale teraz już odkrywam swoje szczęście. Wylane słowa zamieniły się w powietrze. Obelgi, które zamieniały się na rany,
teraz są nieważne, bo to jedynie był
Teraz mimo, że chcę zasnąć, myślę, co jest w życiu ważne. Chociaż kiedyś mogłem zgasnąć,
to rozkwitam już na zawsze.
Nie wiem, kiedy zasnę i kiedy odpadnę, ale najważniejsze, że odkrywam, co jest ważne. Wiem, że ty znasz mnie i masz swoją prawdę, ale razem odkrywamy, co jest w życiu ważne. Nie wiem, kiedy zasnę i kiedy odpadnę, ale najważniejsze, że odkrywam, co jest ważne. Wiem, że ty znasz mnie i masz swoją prawdę, ale razem odkrywamy, co jest w życiu ważne.
West the Great. West the Great.
Ma pan szczęście, że jeszcze nie wezwaliśmy holownika.
A my pół godzinki.